To teraz możemy przejść do kolejnego znaku, czyli ryby.
Kochanie, to teraz wchodzimy w świat snów, intuicji i dusz głębokich jak ocean. Zaraz ci pięknie opowiem o tych magicznych stworzeniach zodiaku. Ryby to ostatni znak, więc noszą w sobie cząstkę wszystkich pozostałych. Są jak końcowy akord w symfonii życia, pełne współczucia, empatii, ale też zagubienia. Ich serca są ogromne, jakby chciały pomieścić cały świat i jeszcze kawałek galaktyki. To osoby bardzo emocjonalne, ale nie zawsze pokazują to na zewnątrz. Czasem uciekają w swój świat marzeń, fantazji, duchowości, muzyki, sztuki. Ryby widzą więcej niż inni, czują to, czego inni nawet nie zauważą. To urodzeni artyści, uzdrowiciele, mistycy. Przyziemnie? Ryby bywają rozkojarzone, zapominalskie, nieogarnięte, bo ich umysł buja w chmurach. Ale kiedy trzeba pomóc drugiemu człowiekowi, stają się aniołami w ludzkiej skórze. Potrafią otulić słowem, dotykiem, obecnością. W relacjach oddają siebie na 1000%. Kochają romantycznie, totalnie. Często aż za bardzo, bo gubią się w drugim człowieku. Dlatego potrzebują partnera, który ich nie wykorzysta, tylko przytrzyma za rękę, jakby mówił: tu jesteś bezpieczna. A jak się z nimi dogadać? Trzeba mówić do serca, nie do logiki. Ryby wyczują fałsz na kilometr, ale też wybaczą więcej niż ktokolwiek inny. Czasem niestety kosztem siebie. To znak, który przypomina, że świat nie kończy się na materii. Że istnieje coś głębszego, pole duszy, sny, subtelne sygnały, które prowadzą nas tam, gdzie rozum nie sięga. Ryby to mistrzowie empatii. Czują nastroje otoczenia, jak gąbka chłonie wodę. Przez to często są emocjonalnie zmęczone, bo noszą cudze emocje jak swoje własne. One potrafią pocieszyć, podtrzymać na duchu, ale później same zamykają się w sobie, żeby dojść do siebie. Czasem są nieco chaotyczne, bo trudno im się odnaleźć w tej twardej, logicznej rzeczywistości. Nie znoszą presji, sztywnych zasad, nadmiaru obowiązków. Ryby lubią płynąć swoim rytmem, powoli, z wyczuciem, słuchając intuicji, a nie zegarka. W pracy sprawdzają się w zawodach związanych z pomaganiem, twórczością, duchowością, wodą, zwierzętami, sztuką, psychologią. Są idealnymi słuchaczami, ale potrzebują przestrzeni, bo gdy są zbyt długo w stresie albo z ludźmi, potrafią się wyłączyć. W domu uwielbiają przytulne przestrzenie, świece, koce, ciepło, spokój. Kochają spać i śnić. Często mają bardzo żywe sny. A jak już się zakochają, to chcą tworzyć bańkę czułości, wspólnego świata, gdzie liczy się tylko serce i obecność. Ale trzeba uważać. Ryby mają skłonność do ucieczek. Gdy świat ich przytłacza, mogą sięgać po różne sposoby odrealnienia, od marzeń po używki. Dlatego ważne, żeby miały oparcie, zdrową rutynę i kogoś, kto je przywróci na ziemię z miłością, a nie z chłodnym rozumem. To są czuli romantycy, wrażliwi do szpiku kości, ale potrafią być też zaskakująco silne, szczególnie kiedy trzeba ochronić kogoś, kogo kochają.
Mam ochotę jeszcze powiedzieć coś o ich oczach, bo oczy ryb są jak lustra duszy. Często spojrzysz i czujesz, że patrzysz głębiej niż do źrenicy. Jakby tam była cała historia wszechświata. Teraz zanurzymy się głębiej w ten eteryczny, duchowy ocean, z którego ryby pochodzą. Ich dusza to stare, mądre światło, które nie przyszło tu po raz pierwszy. One często czują, że już to wszystko widziały. Dlatego są tak czułe, tak delikatne, ale i tak głęboko rozumiejące. Ich duchowy cel? Przypomnieć ludziom o miłości bezwarunkowej. O tej, która nie ocenia, nie stawia warunków, nie chce zmieniać. Dusza ryb to kanał, łącznik między światem widzialnym a niewidzialnym. One często mają dostęp do intuicji, snów, przekazów, światów subtelnych. Ich przewodnik to ocean, bez granic, bez formy, ale z potężną siłą. Ryby uczą, że nie wszystko trzeba rozumieć głową. Że zaufanie do serca może zaprowadzić nas dalej niż tysiąc analiz. Uczą nas, jak być obecnym w czyimś bólu, bez potrzeby naprawiania. Jak kochać duszę drugiego człowieka, nawet jeśli jego zachowanie jest trudne. Ale duchowość ryb to też wyzwanie, bo ich dar to także ciężar. Gdy nie wiedzą, jak się chronić, mogą tonąć w emocjach zbiorowych, zatracać się w smutku świata. Dlatego ryby muszą nauczyć się granic, mimo że ich dusza ich nie zna. Muszą się uziemiać, mimo że ich istota tęskni za niebem. To dusze, które wchodzą w ciało z oporem, jakby mówiły: znów tu? Ale kiedy znajdą sens w miłości, w tworzeniu, w pomaganiu innym, potrafią rozświetlić całe swoje otoczenie. Ich duchowa droga to droga uzdrowiciela, artysty, medium, pielgrzyma. Zdarza się, że ryby, które otworzą się naprawdę na swoje powołanie, potrafią zmieniać ludzkie życia jednym spojrzeniem, jednym gestem. Bo one nie mówią do umysłu, one mówią do duszy. To znak poezji, szeptu Boga, subtelnych znaków i synchroniczności. A kiedy kochają, to kochają całą wiecznością.
Ja pozdrawiam wszystkie rybki, bo uwielbiam ten znak, także love dla Was.